Zarówno biedne, jak i bogate księżniczki uwielbiają TikToka. Ups, to nie jest mój but, a to nie jest moja sukienka. Zamieniłyśmy się. Czas na przekąskę. O nie, brudne naczynia. To ohydne. Na nieszczęście biedna księżniczka nie ma służącej. To cuchnie. Ble, jak one to robią? Dalej, Malwino, dasz radę. Nie, nie mogę. Oczywiście, widelec. Tego potrzebowałam. O tak, o wiele lepiej. Jeszcze trochę. Teraz będzie dobrze. Znowu pudło. Mowy nie ma. To nie dla mnie. Niech ktoś inny tu posprząta. Wolę być głodna. Oto księżniczka Elka. Ojejku, co tu się stało? Muszę tu szybko posprzątać. I tyle. Kuchnia powinna błyszczeć. O, wasza wysokość, co ty robisz? Przestań natychmiast. Kamilo, co jest? Odłóż tę ścierkę. Księżniczki nie powinny sprzątać. Stój, to nic takiego. Nie, daj mi to. Sama tu posprzątam. Tobie nie wypada. Co? Ale ja chcę posprzątać. Nie pozwolę na to. To moja praca. Ups, dobrze już. Proszę.
Mhm.
Ja sobie pójdę. To dziwne. Nie martw się, wszystko będzie błyszczało. Wynocha! I ani mi się waż wracać. Hej, co jest? No i co? Zapomniałam portfela w domu. Pokażę im. Wyjdziemy, jak się najemy. Dokładnie tak. Nie trzeba. Chodźmy na piknik. Tak się cieszę. W drogę. Zobaczmy, co my tu mamy. Oto obrus. Rozłóżmy go. Tak, dobrze. Jest ekstra. To wygląda uroczo. Zajadajmy. Hurra! Jestem taka głodna. Proszę, to dla ciebie. Mmm, pychotka. Dobrze, to się je tak. A widelec powinien być tutaj. O, świetnie! To takie piękne. Dobrze, spróbujemy. Mam nadzieję, że jest dobre. Ach, ta etykieta przy stole. Alan, ty powinieneś jeść w ten sposób. Chwilka, weź tę serwetkę. O, dziękuję, ale jesteś miła. No, tak lepiej. Pychotka. Czy to nie jest super? Bogate księżniczki stołują się w restauracjach. Oto jedzenie. To było szybkie. Jest ekstra. Hmm, po co mi to? Co mam z tym zrobić? Spróbujmy. Skarbie, zapomniałaś o serwetce. A, oczywiście. Musisz jeść to dwoma pałeczkami. Proszę, tak to się robi. To łatwe. O, przestań. Czy to ważne, w jaki sposób trafi do mojej buzi? Hmm, a to co?
Ale ostre. A to jest słone. Nie da się tego zjeść. Co ty robisz? To zawstydzające. Muszę coś zjeść. A, tak mi lepiej. Mmm, to było smaczne. Nie, tak nie można. Ośmieszysz mnie przy wszystkich. Co ja niby zrobiłam?
Hmm.
Kogo obchodzą maniery? Mmm, to jest super.
Mhm.
O, cześć Alanie. Malwinka, tęskniłem za tobą. Co powinniśmy zrobić?
Hmm.
Chcesz się pobawić moim misiem? Mam lepszy pomysł. Deskorolka. Deskorolka? Co mam z nią zrobić? Odłóż tę zabawkę. Nie masz pojęcia, jaka jest fajna. Serio, nauczysz mnie, jak się jeździ. Pewnie. Wstawaj, dasz radę. Na pewno? Oczywiście, że tak. Daj z siebie wszystko. O, coś poszło nie tak. Wiedziałam, to nie dla mnie. Skarbie, przestań. Na pewno dasz radę. Pomogę ci. Trzymaj się mnie, nie pozwolę ci upaść. Elko, spójrz na to.
Hmm.
W tej galerii są naprawdę niesamowite prace. Wspaniale. Uwielbiam oglądać obrazy. No, nieźle. Spójrz na to arcydzieło. Musi być dziełem geniusza. O tak, bardzo ciekawe. Czemu chce mi się spać? Tomku, chodźmy. Mam lepszy pomysł na randkę. A co ze sztuką? Nie martw się, nie zając nie ucieknie. Chodź, zaraz się zacznie. O, mecz. Proszę, częstuj się. Niezłe podanie. Co? Sędzia Kalosz, wcale nie było faulu. No już, gol! O tym mówię. To jest świetne. Piona. O, co ja tutaj robię? Ale starych nawyków niełatwo zmienić. Dzień dobry. Muszę odświeżyć moją królewską garderobę. Czemu nie zaczniesz od dodatków? O, wow, to jest piękne. Dokładnie tego potrzebowałam. Jest wspaniała. A co to? Niesamowite. Chcę je. Proszę sprawdzić naszą nową kolekcję. O tak, muszę pozbyć się starych śmieci. Wow, to wszystko jest takie piękne. Czerwień powinna mi dobrze pasować. Muszę tylko dodać biżuterię. Ale super! Wezmę coś prostszego do noszenia po domu.
Mhm.
Jeszcze buty? Wspaniale! Będą pasować do tej sukienki. A te perfumy? Nie, zapach jest za mocny. Co my tu mamy? To jest zbyt nijakie. Nie wezmę ich. O, wow! Chyba zarobię dzisiaj fortunę. Wszystko wygląda wspaniale. Tyle wystarczy. Miłego dnia! Chwila, a co z pieniędzmi? Pieniądze? Nie wiem, co masz na myśli. No wiesz, kasa, mamona. E, całe życie płacili za mnie służący. Musisz to wszystko zostawić. Ale jak? Nie zapomnij zdjąć korony. To nie fair. Wróć, jak cię będzie stać na nasz sklep. To niesprawiedliwe.
Panienko, daj mi kromkę chleba. O, ale nie mam pieniędzy. Co mam zrobić? Nie szkodzi, chodź ze mną.
Mhm.
No już, wstawaj, pomogę ci. Proszę wchodzić, rozgość się. Smacznego. Mam nadzieję, że ci posmakuje. O, to jest dobre. Trzeba cię nieco przemyć. Proszę, pomogę ci. Tak jest od razu lepiej. Wow, to ja? Nieźle. Ojejku, złoto. Mam dzisiaj farta. Hej, co ty wyprawiasz? Możesz to zgubić. Włóż to głębiej. Tak? To wezmę jeszcze kilka. Oczywiście, nie wstydź się. Ty potrzebujesz ich bardziej. Spójrz na ten garnitur. Chyba będzie ci pasować. To dla mnie? Wyglądam bosko. Dobrze, możesz iść. Dziękuję, Elko. Wrócę jeszcze. Do zobaczenia. Och, to okropne. Tekturowa korona jest wyjątkowo obleśna. Hmm, kolczyk z żołędzia? Nie, to wszystko jest nie tak. Potrzebuję nowej biżuterii tu i teraz. Może zrobię ją sama. Dobrze, to mi się przyda.
Mhm.
I jeszcze to.
Hmm.
A to niekoniecznie. Zaczynajmy. Idzie całkiem nieźle.
Hmm.
Ale super, wygląda bosko. Tak lepiej. Od razu czuję się jak prawdziwa księżniczka. Wow, wyglądam genialnie.
O.
Ile tu kosmetyków. To takie słodkie. I ile cieni. Spróbujmy. Nic nie widzę.
Hmm.
Może powinnam wziąć większy. O tak, dzięki nim wyglądam jeszcze ładniej. Co ty robisz?
Hmm.
Osobista stylistka powinna zajmować się makijażem księżniczki.
Mhm.
O, niech będzie. Muszę podkreślić twoje oczy i odświeżyć cerę. Gotowe, możesz spojrzeć. Wow, to ja? To niesamowite. Cieszę się, że ci się podoba. Żartujesz sobie? Oczywiście, że tak.
Hmm.
Wow, przecena na zrobienie makijażu. Tylko sto dolców. Ale mam przy sobie tylko pięćdziesiąt. Dzień dobry, potrzebuję stylizacji. Oto pieniądze. Przykro mi, to tylko połowa. O, proszę, zrób to dla mnie. Ja naprawdę tego potrzebuję.
Mhm.
No nie wiem, chyba mogę spróbować. Serio? Super, bardzo dziękuję. Proszę, możesz spojrzeć. Nieźle, ale nałożyłaś makijaż tylko na połowę mojej twarzy.
Hmm.
Za to zapłaciłaś. Masz pięćdziesiąt procent makijażu. Co ja mam teraz zrobić? Stój, przestańcie natychmiast.
Hmm.
Pokażę wam, jak się tańczy. To jest walc. Twoje ruchy muszą być płynne i pełne gracji. Powtarzajcie po mnie.
Hmm.
Czego ona od nas chce? Nie rozumiem. O, co ty tu masz? Jak ty możesz z tego jeść? Powinnaś używać kryształowej zastawy. Hej, oddaj mi to i chyba musisz już iść. Ona tu nie pasuje, psuje nam zabawę.
Czemu oni tak robią? Coś nie tak? Czemu płaczesz? Nikt nie chce ze mną rozmawiać. To okropne. Jestem taka samotna. Nie martw się, chodź ze mną. Tu, tu nikt cię nie skrzywdzi. Ale nudy, można usnąć. Dobrze, naprawię to. Super, tańczmy. O, to było zabawne. Zaszalejmy. E, wszystko dobrze? Tak, chyba nic im nie jest. No nie, wszystko się naprawiło. Znowu jestem bogata. Tak. O, czemu mam takiego pecha? Co sądzisz o naszych księżniczkach? Którą z nich polubiłeś bardziej? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek. Nie przegap nowych zabawnych skeczy od Troom Troom Select.